Cześć, z tej strony dealereq i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft Extreme na naszym kanale.
Tak!
Wow, Doknes, jesteśmy nadal duchami, to po twoim odcinku. Przypominam o tym, że poprzednie filmy możesz znaleźć w karcie.
Był wczoraj u mnie na kanale.
Y, tak jest, był. E, słuchaj, Doknes, czy wiesz, co robimy w dzisiejszym odcinku? Nie, nie wiesz.
Jestem niemiłosiernie
Ciekawe. Nie, nie, nie.
zajarany, żeby nie powiedzieć podniecony, zajarany tym faktem, co robimy dzisiaj.
Okej, więc tak, już tłumaczę wszystkim, o co chodzi, ponieważ w tym odcinku zbierzemy dwójkę widzów i będziemy im kazać między sobą konkurować. Jeden z nich wyjdzie z tego odcinka e, szczęśliwy i będzie mieć wszystkie bogactwa, jakie zapragnie, ponieważ na dziesięć minut będzie mieć creative'a. Będzie mógł zbudować jaką zechce budowlę. Jedyny warunek jest taki, że musi być to budowla ładniejsza niż budowla drugiego widza, e, ponieważ drugi widz, który zrobi gorszą budowlę, niestety traci wszystko i odchodzi z dzisiejszego konkursu z niczym. E, więc łapka w górę, zostaw, jeżeli chcesz zobaczyć więcej odcinków w tym stylu.
Piu, piu, piu.
Poprzedni film bardzo wam się spodobał, gdzie Doknes konkurował z widzem, no ale musimy zrobić konkurencję widz kontra widz, więc to w dzisiejszym odcinku. Po pierwsze, Doknes, musimy znaleźć e, ochotników do naszego filmu, więc ja wpiszę może.
A w ogóle gdzie, a w ogóle też wypadałoby miejsce znaleźć, stary, na tą twierdzę.
Co, co, co się dzieje? Co, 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 co? co? No miejsce, no myślę, że tutaj, stary, tu będą. No nie będą twierdzy, to będą domki, leśne domki będą budowali, słuchaj.
Tutaj, tu?
To jest temat dzisiejszego odcinka. Będą budowali domki, które muszą pasować do tego biomu.
To słuchaj, to bie-, ej, to stary, weź dwóch widzów ze spawna. Idź na spawna i weź jakiś stary nowicjuszy ze spawna.
Dwóch widzów ze spawna? Okej, dobra, dwóch nowicjuszy ze spawna. E, to czy ja jestem na spawnie i spytam się. A oni nie, bo ja nie mam skina dealerka, oni nie wiedzą, że, jestem, że to jestem ja. Siema, ktoś chce na konkurs? O, ni, ej, Doknes, tepnij Nikolka sześć cztery. Doknes, to pierwsza osoba. Nikolka sześć cztery?
Ej, myślisz, że ona się nie wystraszy, jak mnie zobaczy?
Nie mam pojęcia. Czekaj, szukam kogoś, kto jeszcze nie krzyczy i spytam się na czacie, na, na spawnie. Ktoś chce na... On wygląda jak ja! Tylko że na odwrót. <laughs> Dobra, nie, nie chce na konkurs, ale ktoś inny chce na konkurs? Ej, może ktoś ze szpitala chce na konkurs. Pytam ich. Ktoś chce na konkurs? I napiszę. Siema. Ktoś z was chce na konkurs? Nie, nie? Nikt, nikt, nikt nie chce? Se- serio? Ja. E, I Gargameli X, stary. Tylko ona się teleportuje za jakiś czas, bo jest w więzieniu. E, dostaniecie na dziesięć minut creative i kto zbuduje lepszy domek leśny, ten może go zachować. O M G. Okej. Zobaczymy, czy, czy... Ej, to jest Steve Alex, widzisz to?
Tak!
<laughs>
Ej, faktycznie, o lol! O lol, o lol!
Mamy, mamy to. Oficjalnie, słuchajcie, dziewczyna kontra chłopak. <laughs> um, Okej, okay, czyli widzę, że ogarnęli zasady. Jeśli e, ta osoba, która zrobi lepszy domek, może go zachować.
Tak.
Ej, mega się jaram, stary, to, to będzie dobre, bo wiemy, o jaką stawkę grają.
Dobra.
Naprawdę, na tym serwerze jest ciężko zbudować ładny domek. Naprawdę, tu jest taki hardcore, e, więc to, co właśnie oferujemy, to jest...
Ale nie, wiesz co ja mam pomysła?
Zniszczę cię, napisał Gargamelix. Co, co, Doknes, jaki masz pomysł? Co, co, co się dzieje?
Żeby żyli.
Żeby co?
Żeby itemy odłożyli, bo potem ich stary... Weźmiemy im wszystkie ich itemy po prostu, jak będą mieli w E Q.
Odłóżcie itemy. E, zasada jest też taka, że nie możecie niszczyć domków nawzajem. Dobra, to chyba jest oczywiste, ale no tak podkreślę, prawda? Byłem w szpitalu. E, ach, jak coś, to tepniemy cię. Dobra, będziemy musieli ją tepnąć go e, za chwilę. E, więc e, ja dam G M jeden Gargamelix, a ty daj G M jeden e, dla drugiej osoby.
W szpitalu.
Nie pamiętam, jak się nazywa. E, znaczy cztery. Trzy, cztery. Okej, macie game moda. Macie game moda. Macie G M. Budujcie. Okej, tam jest zero. Więc hej, nie, bud- nie budujecie? Nikola? Nikola, Nikola ma, ma, masz game moda?
No.
Ona ma game moda?
Ma, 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 ma.
Ma. Dobra, to budujcie, budujcie. Czemu oni budują? Y, temat leśne domki. Dobra, zobaczymy, czy zrobią leśne domki, czy leśne domki będą z diamentów.
Ile mają czasu?
dziesięć minut. dziesięć minut. Podkreśliłem, jeszcze raz. E, więc, e, okej. Widzę, że na razie przygotowują itemki i idzie to całkiem dobrze chyba. Ej, jestem mega ciekawy. Dziewczyna czy chłopak? Piszcie w komentarzach, komu kibicujecie. Czy Gargamelix, um, czy, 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 czy... O kurczę, jak się, jak się nazywa? Kurczę, zapominam zawsze drugi nick. Um, Nikola. Nikola, po prostu Nikola, Nikola.
Nikola.
Nikola widzę, że ma dwa miecze, Gargamelix nie ma nic, więc i ta osoba, i ta była po prostu spłukana, kiedy zaczęła ten challenge, a wyjdzie być może jedna z nich, znaczy na pewno jedna z nich wyjdzie, no jako ktoś zamożny.
Czy jak ten zaczął, popatrz, jakiś nierównomierny kształt budować.
No, ej, czem odważnie, to jest leśny domek, to będzie jakaś leśna twierdza, że może być leśna twierdza, jeżeli, jeżeli będzie ładna, to jasne.
Leśny kozak.
Ej, to jest, co robimy w momencie, kiedy ja będę za jednym domkiem, a ty za drugim? Bo jakby jury składa się z dwóch osób. <laughs>
Ja stary, ja jestem, ja jestem za nim. Nie?
Jesteś, jesteś za nim? Czy ty jesteś za nim, bo po prostu jest chłopakiem i ty jesteś jakiś solidarny?
Tak.
Ta, ta, tak, Doknes?
Yy, czekaj, co on buduje?
Jesteś, jesteś szowinistą?
Patrz, bo oni za blisko siebie budują, stary.
<laughs> Ej, ej, za blisko siebie budujecie. Odstęp. Trochę, ej, bo oni robią jedną budowlę.
<laughs>
To muszą być oddzie...
Yy, jak to jest to budowlę?
To muszą być oddzielne budowle. <laughs> Konkurujecie ze sobą.
O nie.
Ej, oni, czy oni zaczęli, że konkurują z sobą?
O nie.
Czy oni zaczęli budować?
Nie wiem. Nie wiem, co oni w ogóle zaczęli robić.
Ej, okej. Ej, bo Nikola chyba się stresowała, ona nie buduje coś, zobacz. Albo ona patrzy może w necie jakieś inspiracje.
Ona jest...
Może ona patrzy, wiesz, w necie na jakieś stare koncepty, nie wiem, nie inspiruje się, patrzy na naturę i szuka tego czegoś, co, wiesz, znajdzie się w jej domku.
Na drzewo się patrzy, <laughs> szukając inspiracji.
Okej, naprawdę, tutaj widzę, że mamy konkrecik. Tutaj ta budowla bardzo szybko powstaje, serio. E, w przeciwieństwie do tej budowli, tutaj Nikola widzę, że jest mniej, mniej pewna chyba swojej budowli i raczej niszczy drzewka E, jakby mógłbym jej pomóc zniszczyć domek, znaczy to, to drzewo, bo to drzewo nie jest takie ważne.
Jest, no, jakaś nietypowy kształt.
Ona... A, nie, dobra, okej. Ona buduje, może ona to drzewo chce wykorzystać, więc ja nie będę tu nic tykać może, zostawmy to jak jest.
No ja tutaj na razie widzę, że on ma jakiś większy plan na siebie niż...
On ma większy plan, ale wiesz co? Ja wierzę, że jest szansa, że Nikola nas zaskoczy, ponieważ ona jakby uważa na każdy blok, na każdy blok uważa.
No?
Ona robi to świadomie, stary. Ona wszystko tu wylicza i może ten domek nie będzie taki wielki, ale będzie na przykład, wiesz, po prostu estetyczny, idealny i wszystko będzie cacy. Ja, ja, ja wierzę, że to jest <laughs> możliwe. I no nie powiem, że kibicuję jej, ale chciałbym zobaczyć naprawdę zaciętą konkurencję, a nie taką, wiesz, że z góry wiadomo, kto wygra.
Tak, ja też!
Tak, ty też.
Poczynamy konkurencję. Jak widzicie, przed wami Nikola oraz... Jak się ten drugi nazywał?
No właśnie zapominam. Gargamelix, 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 okej, Gargamelix.
Oraz Gargamelix. Z tego co widzimy, Gargamelix zaczął tworzyć schody do swojej twierdzy, a Nikola dalej stawia fundamenty, wycinając drzewo, które stoi na jej drodze ku zbudowaniu dachu swojego domku. Niestety Gargamelix już posuwa się i jest chyba powiedzmy takie pięć minut przed Nikolą, co daje mu przewagę oraz pewną wygraną.
Bardzo warto tutaj zauważyć, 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 że naszym uczestnikom zostało sześć minut.
To zauważyć, zostawcie łapkę w górę.
sześć minut zostało. Napiszę im to. sześć minut.
sześć minut.
Zostało wam sześć minut. Ej, zdziwiło mnie, że nie robią domków na drzewach, szczerze mówiąc. Myślałem, że te drzewa się proszą o domki na drzewie.
Kiedyś widziałeś leśny domek na domku na drzewie?
No? Ty nie?
Tylko otóż nie.
Ej, wiesz co? Ej, Gargamelix ogarnia ostro, stary. Widzisz to? To jest serio ładne. To, to... Ej.
Wiesz co? Coś mi się wydaje, że Gargamelix powinien jeszcze do tego wygrać miejsce w Craftcast.
Kra... Uuu, uu, no jakiś ekipie budowniczych powinien być.
Craftcast.
Nie, serio, to jest bar- bardzo ładna budowla, na poważnie. Naprawdę mamy tutaj chyba czempiona za chwilę.
Jakby Nikola tutaj już nie wiem, <laughs> jak ścianę postawić.
Nikola, Nikola, o kurczę, Nikola nie wie co robić, to prawda, o nie! Nikola, jak to możliwe? Czemu?
Niko, Nikola, Nikolę zniszczyła presja.
Czemu? Czemu? Chyba tak. Nikola, ona, ona rozwala drzewa, ja jej może pomogę.
Co ona robi?
Jej rozwalę drzewa tutaj, słuchaj, bo ona ewidentnie nie chce tych drzew, tylko...
Klocek, stary, ona tam postawiła klocek tego drzewa specjalnie.
Tak? Ona...
No popatrz, stary, ona cały czas buduje, nie widzisz?
Nie, nie wiem, nie wiem, stary, co ona robi, co ona chce uzyskać, to jest...
Mi się wydaje, że to tylko projekt. A potem pokażę nam swoje prawdziwe umiejętności.
Tak, to... Ale się poplułeś. <laughs> Ej, ale to jest tylko szkic na pewno. To słuchaj, zaraz będą jakieś komendy magiczne i... I w ogóle na pewno...
O, proszę bardzo, jednak nie będzie to kwadrat.
Ej, nie będzie tak kwadrat. No, mamy to, mamy to, doknes. Mamy kolumnę, mamy kolumnę i wcięcie, dobrze. Dzieje się, dobrze.
Ile zostało? Napisz im, ile minut zostało, bo Nikola myśli, że chyba ma jeszcze dużo czasu.
Okej. cztery trzydzieści. Zostały wam cztery minuty.
dwadzieścia sekund. E, więc to jest naprawdę mało czasu, nie chcę nic mówić. N- Nikola, jakby...
No Nikola od razu przyspieszyła tempo.
Tak, ej, serio, bez kitu, no bez kitu. Ej, ja, ja naprawdę zastanawiam się, jak oni się czują, co oni myślą w tym momencie.
No nie wiem, stary, jakby...
Jakby... Ja bym się zestresował, stary.
A...
Wiedzą, że są nagrywani. E, pewnie do tego nie przywykli, że nagle e, prawdopodobnie ten filmik zobaczy kilkadziesiąt tysięcy osób.
Mój faworyt wygrywa, no. Mój faworyt wygrywa.
No, no wygrywa, póki co, ale zobacz, Nikola...
Ale wiesz co? W środku mu brakuje, stary, jeszcze.
No, ale Nikola ci powiem, że od kiedy przyspieszyła, w ostatnią minutę zrobiła więcej niż ostatnie poprzednie pięć minut. Serio.
W sumie faktycznie, Nikola jakiegoś laga mózgu miała chyba.
Jakby naprawdę pięciokrotne, pięciokrotne przyspieszenie. Jeżeli w ciągu następnej minuty przyspieszy znowu pięciokrotnie i potem znowu pięciokrotnie, to wygra. To totalnie wygra, Doknes. Nie wiem, czy ty wiesz o tym. Jeżeli będzie co minutę pięciokrotnie przyspieszała.
Ej, stary, czy ten gościu ma jakiś bardziej zaawansowany plan nawet na podłogę?
Chociaż właśnie przestała przyspieszać. Je... Co?
Patrz, on jakimś taką wnękę tutaj w środku robi, nie?
Co on robi?
Coś tutaj jakby...
Co? Ej, Doknes, wiesz, co mnie rozbawiło teraz? My mamy, Doknes, popatrz na nasze skiny, kim my jesteśmy?
No.
Jesteśmy potworami.
No tak, wiem, już o tym ci mówiłem.
My ich tepnęliśmy do lasu, przebrani za jakiś... No ja jestem z krzy- maską z krzyku, że krzykiem, a ty jesteś, kim ty jesteś?
Właśnie na czas.
Nie wiem, co za potwór. To jest jak...
Nul.
Wow, nul jesteś. Okej, to jest przerażające. To jest naprawdę przerażające. I każemy im budować. Dobra, nie wiem, jakby mocne, naprawdę. Mocne doświadczenie. Nie dziwię się, że y, mogła nie ogarnąć troszeczkę Nikola, jakby jasne, że tak. Ja tu jej rozwalę te drzewka, bo ona ewidentnie nie chce tych drzewek tutaj. Mam nadzieję, że nie psuje planu. Chyba, chyba w sumie... No jakby i tak na razie jest tyle, więc... Okej, ja, ja tutaj rozwaliłem te drzewka, bo ona próbowała je rozwalić. To chyba drzewko... Czy to drzewko ma wyrastać z tego domku, czy coś? Czy ono jest...
Że on tutaj, nie? On tutaj taki sprytny zbudował balkon, my się tak jaraliśmy, że nawet balkon jest, a patrz, tutaj nawet wejścia nie ma.
O nie! Ej, to jest głupi balkon.
To jest bardzo głupi domek w ogóle w efekcie.
<laughs> Ej, bez kitu. Czyli, bo tak, tu jest...
Popatrz, ale nie. Ej, popatrz, ile on w ogóle przywiązuje uwagi do dekoracji.
Tu jest... Wow. Ej, ale to dobrze, stary, bo on...
On zaczął w robieniu domu od
No, to prawda, on, on efekciarsko leci.
stołu zaczyna.
On leci bardzo efekciarsko, ale z drugiej strony finalnie to jest coś, co się naprawdę docenia.
No. I tak Nikola wygra.
Takie detale. Um, no, jakby... Czyli Nikola robi konkret, konkret dach. Dwie minuty, niecałe dwie minuty.
Odznacza się... O kurde, nie Nikola, już możesz ten, mogłabyś ten dach teraz płaski zrobić, byś na czasie zaoszczędziła.
Ej, ale naprawdę Nikola jak przyspieszyła, gdyby miała takie tempo od początku, to miałaby spore szanse według mnie. Teraz, no nie wiem, no nie wiem. Jestem ciekawy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Osoba, która wygra dzisiejszy challenge, czy włoży do swoich skrzynek jakieś diamenty albo inne fajne temy, bo to jest dozwolone jak najbardziej, więc jestem ciekawy, czy znajdziemy jakąś taką skrzyneczkę pełną skarbów u zwycięzcy, czy nie skorzysta z tej okazji. E, ja podejrzewam, że o tym nie pomyśleli chyba, chyba, chyba to nie pomyślał. Czy nie robi to? Robi to! Doknes,
Co?
zobacz, co on ma w skrzynce.
O nie, stary.
Wiesz, że on rozwali całą ekonomię serwera.
O nie. Stary, ale my mieliśmy domek zostawić, nie?
No.
A...
Doknes, wiesz co się stanie?
Czy stary z ekonomię serwera jakoś ktoś go ukradnie?
On, on zniszczy stary serwer. On jest w stanie, on jest bogatszy niż wszyscy gracze na tym serwerze.
Razem wzięci.
I jeszcze gdy to pomnożyć przez tysiąc, to pewnie wtedy też. Ej, trzydzieści sekund zostało. Ej, i on za chwilę dostanie ten domek, Doknes.
Ej, stary, popatrz.
On nie, że zrobił sobie willę na Creativie, to wyhaczył tyle diamentów.
Ej, stary.
Co jest?
A co jakby mu teraz? Patrz, zrobił trolla i by mu wziął te diamenty.
Zabrał te diamenty.
Tak, tak robię to, stary.
O, zostaw, zostaw, zostaw mu stary trochę, tylko, tylko trochę, ale tak wiesz, kilka. Albo derta mu podstaw. On nie zauważy tego, okej? Z, y, dziesięć sekund. Ej, stary, kończymy za dziesięć sekund.
Dobra.
Game mode G M zero, jak się on nazywał? Y,
Gargamelix.
Gargamelix, okej. jeden, zero, okej. Game mode zero ma już? Co, co się stało? Ktoś umarł?
Nie.
Yy, G M, już masz, mają? Dobra. Przegram, napisała Nikola. No już, już po czasie, Nikola, gdzie ty jesteś? O kurczę, jak w środku to wygląda źle.
No już.
Aj, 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 aj. Dobrze, więc jak diamenty? Ile mu diamentów tam zostawiłeś?
Nie, nie, ona ma jakieś tam pojedyncze patyki.
Ma pojedyncze patyki, o kurczę, aż przykre, no dobra. No niestety, ale wydaje mi się, że Gargamelix... Ej, gdzie on zebrałeś wszystkie diamenty? Wszystkie diamenty, o nie, ale troll, stary.
Dałem mu trochę, stary. Patrz, zrobiłem mu, zrobiłem mu buźkę.
Ale go... No dobra, ma, ma buźkę. Brzydka, brzydka? Um, no, jak sądzicie, kto wygrał? E, ogólnie piszcie koniecznie, co sądzicie o budowlach dzisiejszych, kto według was wygrał. To jest budowla Nikoli, niestety Nikola e, chyba, e, chyba Gargamelix.
Ale czekaj, musimy my to rozstrzygnąć, już musimy domek powiedzieć, który zostawiamy.
Dobra, okej. To czyj domek według ciebie powinien, Doknes, zostać zniszczony?
Chodź, przejdźmy się do Gargamelixa, chodź, przejdźmy się, zróbmy rekonesans.
Dobra, przejdźmy się do Gargamelixa, dobra. E, oprowadź nas, Gargamelix.
Tutaj, proszę bardzo, widać, że...
O, ale widać, ale przeciwnik się postarał.
O, o, tak.
<laughs> Oprowadź nas, Gargamelix. Dobra, więc Gargamelix zaprowadzi. Okej, pokazuje nam tutaj łóżko. Ej, to naprawdę jest bardzo fajny domek. W dziesięć minut.
Nietypo, nietypowy stół, widzisz? Ten kształt jest bardzo
dziesięć? Ej, serio, no. Ej, ale w dziesięć minut to jest serio niezłe to, co zrobił.
bajerancki.
Naprawdę, jakby jestem pod wrażeniem ogólnie. Eee, u, łóżko dla co?
To jest git.
Nie!
O nie, Gargamelix, o nie, o nie.
Nie! Nie! Wydaje mi się, że zaraz <laughs> zostaniesz bana.
Bana, a nie nagrodę.
Bana, uważaj, uważaj. <laughs> <laughs> Jeszcze nie było wyników. Um, Nikola, oprowadź nas.
No.
Dobra, więc teraz czekamy, aż oprowadzi nas Nikola po swoim domku. E, uważajcie na to, uważajcie. Dobra, więc e, Nikola nas oprowadza, idziemy do jej... Tu ktoś zabrał moje diaksy. E, kiedy skończył się czas, nie było niczego.
Ej, czaj.
Co jest, Doknes?
Yy, no nie, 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 tak sobie sprawdzam, stary, tylko wiesz. Na przykład, nie, Nikola nic nie ten.
Nie, nie.
Nic nie ukradła.
Doknes? Spytała. Co jest grane?
<laughs> Czy to ja ukradłem te diaksy?
Co, co? Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Tu nic nie ma.
Aj, no cóż, Nikola.
Ale dobra, stary, ale przynajmniej żyję w zgodzie z naturą.
Tak, e, tak, taka szopka.
No cóż, to kto wygrywa?
To słuchaj, ja teraz, no według mnie, no Gargamelix, no.
To Nikola. A.
No Nikole musimy rozwalić domek, Nikoli.
No tak.
Takie życie, no takie...
To czekaj, czekaj, to ja to zrobię, stary, nie zaznaczę nic, nic wandem, bo to, to będzie na odcinku widać.
No, no, dobra, okej, to ty to zrób. Ty to zrób, ty to zrób, okej. E, w takim razie, skasuję domek. E, no to wygrywa... E, no Gargamelix, tak? Wygrywa Gargamelix?
Tak.
E, gratuluję i dzięki za wzięcie udziału. E, dobra, no to w sumie nie wiem. Nic nie zabieramy Nikoli, bo i tak nic nie ma. Gargamelix ma co ma, całkiem fajne rzeczy e, i domek już wyczyszczony, więc e, miłego życia wam życzę na serwerze, moi drodzy. Dziękuję, Doknes, a teraz oddaj diaksy skrzyni. Już masz diaksy! <laughs> e, e, ale to byłaby rozwałka. Ej, serio, to jest dużo diaksów, to jest dużo diaksów. E, no dobra, w takim razie, i tak jest dużo.
Tu dużo dałem, stary.
E, chociaż e, na przyszłość e, pilnujcie swoich diamentów, widzowie, jak będziecie tutaj w tej serii. I koniecznie wpadajcie na sklep z koszulkami. Link w opisie, subskrybuj koniecznie ten kanał, subskrybuj Doknesa, subskrybuj mój drugi kanał z codzienną ferajną. I my się słyszymy właśnie na nie o siedemnastej trzydzieści. Cześć!